Plan jest prosty, jak zawsze wygrać, zwłaszcza że decyzją związku gramy na własnym obiekcie, co też nam może w jakiś sposób pomóc. Przygotowania w zasadzie się niczym nie różniły. My teraz też jesteśmy w trakcie takiego trzytygodniowego okresu, gdzie gramy co 3 dni, więc te przygotowania były dużo lżejsze niż zazwyczaj. No mam nadzieję, że trochę świeżości i też dużo doświadczenia, które dziewczyny mają, pomoże nam osiągnąć korzystny wynik. Znaczy na pewno podeszliśmy inaczej, bo też graliśmy w półfinale ze Strażakiem, tak samo jak rok temu i rok temu odpadliśmy w karnych, więc jakby motywacja była dużo większa. Mówię, w przygotowaniach to nic nie zmieniło, aczkolwiek inne było troszeczkę nastawienie, bo wiadomo, liga jest dłuższa, jest więcej możliwości gdzieś dogonienia ewentualnych strat punktowych, a w pucharze no, jest 90 minut plus ewentualne karne i trzeba dać się wszystko, także na pewno nastawienie, emocje były inne, ale poza tym wszystko przebiegało bez zmian.
Po przeciwniku spodziewamy się twardej i nieustępliwej walki. Graliśmy chyba 3 tygodnie temu ligę. Wiemy, na co ten zespół stać i jesteśmy na to gotowi, żeby tutaj przeciwstawić czoła przeciwnikowi.
Wasza ścieżka do finału była dosyć krótka, bo zagraliście w zasadzie tylko jeden mecz, który wygraliście. Jak się gra takie turnieje? Czy jest jakieś przygotowanie specjalne pod te, powiedzmy, pod tą drabinkę turniejową, czy to podchodzicie po prostu jak do normalnego meczu ligowego?
No my akurat podchodzimy jak do normalnego meczu ligowego, no z racji tego właśnie, że jest tych meczów mało, więc tak naprawdę no, tak jak do normalnego meczu przygotowujemy się tak samo do pucharu.
Dobra, jeśli chodzi o sam zespół, czy wszyscy zdrowi dzisiaj, jakby pan trochę opowiedział? Poza tym, z tego co widziałem, to mamy laureatki brązowych medali, jeśli chodzi o Mistrzostwa 35+, Mistrzostwa Polski.
Tak, w dzisiejszym meczu wystąpią dwie, Agata Stępień i Lena Sadowska. No fajnie, że pograły w tym turnieju 35+, zdobyły tam trzecie miejsce, jak wiadomo. Zobaczymy, jak dzisiaj to wszystko będzie wyglądało.
Numerem 11 Wiktoria.
Pozostaje się śmiać.
Cieszymy się, że wygrałyśmy. Na pewno wiedziałyśmy, że to będzie ciężkie spotkanie. Grałyśmy z Chemikiem niedawno w lidze. Przegrałyśmy to spotkanie, więc chciałyśmy się zrewanżować i zdobyć ten puchar.
Okej, były małe problemy techniczne, jeśli chodzi o światło, ale nie przeszkodziło wam to w tym, żeby jednak ten mecz wygrać.
No nie przeszkodziło, wygrałyśmy. No, czasami takie sytuacje się zdarzają. Fajnie, że mogliśmy wrócić na ten stadion, a nie zmieniać na przykład boisko. No więc nic się nie stało w sumie.
Dobrze, no to jaki jest cel dalszy? Bo rozumiem, że liga wraca od razu, tak? Kiedy gracie następny mecz i...
Gramy mecz w Koninie, no i czekamy tak naprawdę na losowanie. Zdarzało się tak, że drużyny z trzecich lig czy z drugich wysoko zachodziły w Puchar Polski, więc przy szczęśliwym losowaniu możemy to my będziemy wysoko.
Dobrze, to zapytam tak przekornie, czy jesteście w stanie zajść o wiele wyżej niż ten szczebel, na którym jesteście, jeśli chodzi o Puchar Polski?
No, będziemy się starać i zostawimy serce na boisku, bo jest to historyczne dla naszego klubu osiągnięcie, żeby grać w wyższych fazach Pucharu Polski. No więc wszystko zależy od nas. Będziemy się starać, żeby grać jak najwyżej.